Mateusz Kaniowski, dzisiaj Alberto pokazał tarczę. Jest z nich zadowolony, czy jest smutny z tego, co pokazał?
Słuchaj, nie pokazuje się tego, co się ma w karabinach. <laughs> Od tego jest walka.
Udawałeś tarczę?
Nie, że udawałem. Robiłem to, co mieliśmy zrobić na tarczach. <laughs>
Powiem ci szczerze, stałem między różnymi ludźmi podczas tarcz i słyszałem negatywne opinie.
Super.
I właśnie dlatego się zastanawiam.
Super, niech sobie gadają.
Ale to ukrywasz, czy pokazujesz 100%?
Słuchaj, po co mam robić 100% na tarczach? Po co? To są tarcze.
Wręcz widziałem, jak ludzie podchodzili do Marcina Dubiela i mu mówili, że...
Walka. On dał się wszystko nawet zadyszkę miał, no sorry. To nie jest miejsce, gdzie ja mam pokazać swoje umiejętności.
Znaczy jednak trochę szanujesz tego Dubiela, skoro nie chcesz mu pokazać swoich umiejętności, żeby nie widział tego przed walką.
To nie chodzi o to, to kurwa chodzi o to, żeby z głową zrobić coś, a nie kurwa pójść, pomachać, kurwa wymachać, po co to kurwa? To jest tak, to wiesz, bez sens. Trzeba mieć, wiesz, klasę.
Żeby mi nie zdjęli monetyzacji, to właśnie pokażmy klasę i postarajmy się robić dzisiaj bez twoich przecinków, dobra?
No niech będzie.
<laughs> Będziesz obalał jutro?
Zobaczymy jutro.
Lubię takie wywiady z zawodnikami przed walką, kiedy oni chcą wszystko ukryć. Na tarczach nic nie pokażą, pogadać też nie chcą pogadać.
A ty jakby ci wszystko powiem, to po co ja mam jutro wychodzić?
Żeby to pokazać, żeby powiedzieć i co, patrzcie, ja się niczego nie boję, gościu, pokazałem wszystko i teraz wjadę i to zrobię.
No dobra. Tylko że to nie jest rozmowa z tobą prywatnie.
To też prawda. Natomiast widzę, że dołączyłeś do naszej rodziny.
<laughs> Czyli?
Bocianów.
Bocianów? Wiesz, ja nie odlatuję z ciepłych krajów. <laughs> Ani do ciepłych. Jestem tam, gdzie powinienem być.
Bardziej chodzi mi o łydeczki.
Wiem, o co ci chodzi, no. Ja mam taką genetykę. U mnie łydka zawsze jest taka.
To chodzi o nasz wzrost, wiesz, to chodzi przez to, że my genetycznie mamy mały łyk, jeszcze jesteśmy wysocy, teraz schudłeś, żeby dobrze wyglądały te łydki, musiałbyś ważyć ty ze 110, a ja ze 105.
Dokładnie. A drugą rzeczą, ja zawsze biegałem na długie dystanse, ja mam po prostu do czegoś innego przystosowane ciało.
Masz rekordy szkoły w bieganiu?
Mam jakieś wyniki niegłupie, ale to chodzi o to, że po prostu moje ciało nie jest ani dla kulturysty, to nie jest ciało kulturysty, ani ciężarowca, no.
Na ile biegałeś?
Na 1000, 1200, 1600.
Nawet nie znałem dystansu 1200, ale 1000 też biegałem. Jaki miałeś najlepszy czas?
Co?
Najlepszy czas na kilometr?
Nie pamiętam tego.
No ostatnio z owcą się kłóciliśmy o to.
To były jakieś czasy podstawówka, gimnazjum, więc wtedy tak dawałem czadu, a to później to już jakieś inne sporty były.
No, w liceum już leciał melanż i nie było czasu trenować biegania.
Melanż był bardzo krótki w moim życiu, ale bardzo mocny, <laughs> intensywny.
I od kiedy trwał do kiedy?
Melanż? Ze 3 lata?
Kiedy się przerwał?
7 lat temu?
I od 7 lat nie lecisz w balet?
W ogóle, ani kropla, ponad nawet 7 lat. Nie wiem, czy nie zdycha, bo tak ja tak cały czas gadam 7 lat, a tu czas zapierdala. No.
No co, ani kropla?
Ani kropla alkoholu. Mhm.
Od 7 lat?
Od 7 lat nawet sylwka nic.
Ja nie wiedziałem tego.
No to proszę.
Jak grałeś teledysk dwutaktu podalkoholowym na Woli, to myślałem, że wiesz.
A wiesz, no to, że jestem pod alkoholem, to nie znaczy, że chodzę tam codziennie. <laughs>
No dobra, ale co, to w ogóle nie używasz niczego w swoim życiu, jeżeli nie używasz alkoholu?
Nie, nie używam, po co mi. Nie jestem do tego stworzony, bo jak piłem, robiłem wszędzie awantury, miałem problemy. Wyrosłem z tego.
Szanuję.
Dziękuję.
Natomiast jeżeli chodzi o inną rzecz, którą ja cię bardzo bym chciał zapytać, to dlaczego ty nie szanujesz freestyle'owców?
Nie, że nie szanuję. To nie tak. Tylko po prostu są inni niż raperzy. Dla mnie to jest różnica.
Kiedyś na afterze Alberto nie chciał freestylować, dzisiaj sobie nawijam z Milem, przechodzi Alberto i też mówi, że pfu, nie będę freestylował.
<laughs> No kurwa, a co mam freestylować?
Co, po prostu byłbyś zjedzony szybko i dlatego nie chcesz.
No, dobrze. <laughs>
Nie, ale co, nie lubisz, czy o co ci chodzi?
Nie no, a po co mam? Ja nie jestem freestyle'owcem.
To jest fajna umiejętność.
No ja kiedyś bardzo dużo freestylowałem i to mi wystarczy.
Szybkie myślenie.
Po co mam teraz freestylować? To w ogóle jest nie dla mnie.
Każdy, kto umie freestylować, lubi freestylować.
Kiedyś bardzo lubiłem, umiałem, bardzo lubiłem, teraz nie wiem, to trzeba robić non-stop, żeby to ogarniać, nie? Więc wiesz.
A moim zdaniem to jest umiejętność, którą się nauczysz raz i masz to przez całe życie.
Nie, to tak nie jest, to się nie znasz. <laughs>
Myślę, że akurat na tym się znam.
No, mi się wydaje, że nie. Jeśli to robisz ciągle, bo to lubisz.
No to jedziemy rap battle.
Tak, na pewno. Jeśli to robisz ciągle, no to wiesz, no to będziesz freestylował. Ja tego nie robiłem, kurwa, dużo czasu, a kiedyś chłopaki ze starej ekipy, takiej, co kiedyś w Sulejówku mieliśmy, zawsze freestylowaliśmy, mieliśmy miejsce, gdzie freestylowaliśmy, w chuj osób było i freestylowaliśmy, ale to widzisz, było, minęło, robię teraz rapy, piszę fajne teksty i co, kurwa, nic więcej nie trzeba, po co mam freestylować, się eksploatować.
No to jest tak dla przyjemności, wiesz. To jest raczej jak mówisz komuś o freestylu, to każdy to kojarzy z przyjemnością, a ty kojarzysz to z czymś negatywnym.
Tak, freestylowanie jest już niemodne i tyle. Dokładnie tak. W sensie, żeby to robić tak non-stopper, nie? Jakby jeśli będę zaproszony do radia i tak dalej, to na pewno coś spróbuję takiego zrobić, ale jakby nie czuję tego, żeby chodzić, kurwa, wszędzie freestylować, bo nie jestem od tego.
Gdzieś tu Radio SK chodziło. Mamy tu?
Ale mówię na, wiesz, audycji.
No żartuję. Zawsze jak gadamy o freestylu, to ty stary naburmuszasz się tak, jak ten goryl na twojej ręce.
Co ty świrujesz, kurwa?
No, ja wyczuwam, że tu jest nutka tego, że nie chciałbyś się zbłaźnić na wolno.
Stary, kurwa, bo ja wiem, kurwa, co to jest freestyle i wiem, co to jest, kurwa, wiesz, pisanie tekstów i rapowanie. No, nie przegadasz mnie.
No dobra.
No.
Co widziałeś dzisiaj w oczach Marcina Dubiela, jak staliście sobie tak blisko przez tyle czasu?
Widziałem w jego oczach strach, niepewność, kurwa, i wycofanie na siłę gdzieś tam próbował się wpatrzyć w moje oczy, ale mój spokój mu nie dał po prostu spokoju, tak jakby kiedy ja dopiero zdecydowałem, kiedy się odwracamy, on ulgę poczuł. Tak to widziałem.
A zawodnicy często mówią, że ten, który się pierwszy odwraca, to znaczy, że przegrał.
Tylko że ja się odwróciłem z pewnością, kiedy on odczuł ulgę. Wszyscy widzieli, jak on odczuł ulgę wtedy. <laughs>
Okej? Spodziewałeś się większego zamieszania na tego całym ważeniu?
Nie wiem, gdzieś jakby nie mieliśmy spiny, ani ja, ani on nie jesteśmy, kurwa... Cofam to słowo? <laughs> Nie jesteśmy od tego, żeby robić na siłę takie awantury. Jakby była spina, to by było grubo, a tak to po co?
Chyba naprawdę pierwszy raz przeklnąłeś, albo ja przestałem liczyć, zapomniałem.
Nie, nie miałeś co liczyć wcześniej.
Tak się pilnowałeś. I stał cały wywiad tak twardo, żeby tylko nie powiedzieć.
Nie, po prostu. To dlatego już tak naburmuszyłem? <laughs> Nie, nie, co ty, na luzie.
Dobra, pierwsza runda jutro?
Zobaczysz. No co?
Ale no pytam cię z ciekawości. 3 minuty.
No ja wiem, że z ciekawości, ale tylko...
Czy wiesz, ile to jest sekund?
Wiesz co, po co znowu zadanie matematyczne?
180 sekund na znokautowanie Dubiela w pierwszej rundzie.
No, może 180, może 20, może 30, może 100, może druga runda, może...
Ale znasz dużo liczb.
No, widzisz, albo po prostu, wiesz, nie wiadomo kiedy to się stanie, no, bądź czujny.
Natomiast zrobiłeś wjazd w nogi, z tego co widziałem na twoim mediatreningu.
Spoko, wiesz,
Wjechałeś na peron jak towar na rejon.
na media treningu, no wiesz, to jest tak jak na sparingach, wiesz, na przykład Pudzian, kurwa, na sparingach robi tak, że, no wiesz, sparuje tak, że ktoś potem mówi, że o, Pudzian nie jest faworytem.
Ogląda wywiady.
Dobra, ale wiesz, ale chodzi o to, że na sparingach to jest co innego, media trening to jest co innego. Wejdziemy do klatki, będzie znowu co innego. I tyle, no.
Ja powiem ci szczerze, że bardzo jestem ciekawy tego, jak ty upuścisz tą zasłonę dymną i co zobaczymy jutro.
Więc zapraszam 4 czerwca.
No dobra, i myślisz, że potem walka następna interesowałaby cię w jakimś bliskim terminie, czy na razie spokój? Czy to zależy od werdyktu, czy od czego?
Na razie to kupujcie pay-per-view z mojego reflinku.
<laughs> Dzięki, kurczę, doceniam to, że ten wywiad będzie miał normalnie monetyzację.
No, zapłacisz, policzę ci procent.
No nad tym się zastanowimy. <laughs>